Witajcie kochani, po tej stronie Kinga. Dzisiaj przychodzę do Was z takim szybkim tutorialem na pudełeczko, dlatego że u mnie i na fanpage'u, i na Instagramie pojawiła się taka szybciutka rolka, jak robię tą oto karteczkę. Jest to karteczka ślubna. W środku ona wygląda w ten sposób. Tutaj tak. Tak jak widzicie, są tutaj kwiaty, które sama zrobiłam. Karteczka jest warstwowa, prezentuje się w ten sposób. No i teraz jak mam karteczkę, no to oczywiście potrzebuję pudełko. I teraz tak, nie jest to żaden jakiś taki, <laughs> wiecie, większy problem, żeby takie pudełeczko zrobić, ale ja dzisiaj chciałam Wam pokazać, że ja swoje pudełeczka robię bez mierzenia. Po prostu nie używam linijki, nie mierzę, jakoś szczególnie się nie bawię. I teraz tak, jedyne co mierzę, to jak wycinam okienko, no to wtedy już tak. Jeżeli chodzi o pudełeczka, to robię je z takiego bloku. Tak, jest to blok techniczny, ma bardzo ładną gramaturę, 240. Także kupuję sobie u siebie w papierniczym taki blok. Jeżeli robię kraftowe pudełka, to również mam kupione takie strony tego samego formatu A3, tylko papier kraftowy i robię sobie kraftowe. Mam dużą bigownicę. Wezmę sobie jedną tutaj stronę. Także tylko zwracam uwagę oczywiście, z której strony potem jest klej, żeby gdzieś tam to odciąć sobie. I teraz tak, jeżeli chodzi o kartkę, ja zazwyczaj przyjmuję sobie wysokość na 3 cm. I teraz zobaczymy. Linijka jednak. Nie wiem, nieraz czasami biorę sobie jakąś kartkę, pierwszą lepszą, którą mam pod ręką, gdzieś tam sobie, wiecie, przyłożę do tego kwiatka, żeby zobaczyć mniej więcej, gdzie on się kończy. A to jest podwójna, to będzie mi odstawała. Pojedyncza jakaś tam kartka, sobie patrzę, gdzie się kończy. Przykładam sobie linijkę, patrzę. No, zrobię sobie na 3,5 cm na wysokość. 3,5 cm. To będzie, już Wam mówię, tu 3,5. Zawsze sobie, wiecie co, zawsze sobie sprawdzam linijkę i na bigownicy wymiar, dlatego że on nie zawsze się pokrywa, nie? To są jednak tutaj cale, a tu centymetry, czyli liczymy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Czyli będzie na 11. Następne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Teraz robię spód pudełeczka.
Odwracam i to samo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Zawsze sobie liczę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Przesuwam, przedłużam. I teraz zobaczcie, co robię. Odwracam sobie kartkę w tą stronę, czyli mam zrobione tutaj 2, tutaj 2. Odwracam sobie kartkę tak. I zobaczcie, ja niczego nie mierzę. Ja po prostu biorę sobie karteczkę tu i zakładam sobie, ile bym chciała mieć miejsca. Ja zawsze sobie zostawiam tam niecałe nawet pół centymetra z każdej strony, tak żeby mi tutaj weszło. Widzicie? Tu jest skor, tu kawałek zostawiam. No to powiedzmy, że tu może być za dużo. Czekajcie. Tu. Zrobimy sobie tu. O, zrobimy sobie tu. I również liczymy na 11. Tak? Czyli zrobiliśmy tu i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Przesunę, przedłużę i tą część sobie zaraz całkowicie odetnę, tak? I to samo robię w tą stronę, odwracam w tą stronę i tak samo przykładam sobie tutaj, żeby taki podobny margines zostawić. Zazwyczaj sobie to czymś jeszcze podnoszę do góry, żeby to prosto leżało. Tak. Tu nie będzie za dużo, będzie troszeczkę. Zostawię sobie tyle. Niecałe pół centymetra. Może być tu. Tak. Odkładam karteczkę i znowu liczymy. 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Zaraz zobaczę, co tu widać w tej kamerze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Jeszcze raz. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ok. I tu sobie odetnę tą część. Teraz troszeczkę Wam przyspieszę film i zaraz do Was wrócę, jak sobie poobcinam te boki.
I teraz tak, o, tutaj mamy wszystko zaznaczone. I teraz standardowo, jak w przypadku każdego pudełeczka, wycinam sobie. Teraz muszę się jakoś tak ustawić. Poczekajcie, bo widzę, że czym więcej białego, tym bardziej daje tu czadu lampka i mruga. Czekajcie, a jak włączę tą? Zobaczymy. Niewiele tu widzę, muszę się troszeczkę do góry podnieść. Dobra, tniemy. Tniemy, tniemy. Aby sobie przypomnę, gdzie zostawiam sobie długie. Tu. Dobra. Czyli wycinamy teraz skory, tak? Czyli tu wycinam jeden skor. Delikatnie. Ja go na razie całego nie usuwam. Zostawiam go tyle. Natomiast tutaj wycinam tą część. Tu delikatnie, ale to dosłownie delikatnie po skosie. To mamy wycięte. To odcinam. I tu też delikatnie, taki delikatny skosik robię, nie? I teraz to samo z tej strony. I tak pojedziemy z każdej dookoła. I też tutaj teraz przyspieszę i za chwileczkę do Was wrócę. I teraz mamy tak przygotowane pudełeczko. I teraz zobaczcie, ja sobie tutaj zaginam. Te skory tutaj mam jeszcze zostawione. Ja sobie teraz zaginam z każdej strony. Tak. I dopiero w tym momencie ja je wycinam, tak? Delikatnie, żeby nie naciąć sobie tutaj samego pudełeczka. Ja je po prostu w tym momencie delikatnie, chociaż tu muszę dociąć. Tu jest za płytko. O. I sobie je delikatnie, widzicie? Usuwam, żeby nie było po nich śladu. Tutaj, tutaj. Tu jest troszeczkę też za płytko docięte, więc sobie do skora dojeżdżam i usuwam. Nie ma. I teraz standardowo składamy pudełeczko.
Ja go tutaj nie będę przed kamerą kleić. Ja tylko sobie tu na szybko złożę. I standardowo, tak jak każde inne pudełeczka, czyli składamy sobie tu. Tu oczywiście powinno być teraz posmarowane klejem. Złożone. Druga strona. Tak. I tak będzie wyglądało spód naszego pudełeczka. Ja je za chwileczkę poza kamerą tutaj skleję i za chwileczkę do Was wracam i zrobimy sobie szybciutko górę. I już do Was wracam. I tak wygląda spód sklejonego pudełeczka. I jeszcze jest takie troszeczkę, wiecie, wilgotne od kleju, także ono potem się tak ładnie spasuje. I teraz tak, karteczka, wkładamy karteczkę. O, i mamy, zobaczcie, tak, minimalny tutaj luz. Widzicie, jak ładnie pasuje. No tutaj, tu, jak przyłożymy do tego, no to tutaj jest pół centymetra. Nie, tu nie będzie pół centymetra. Kinga, wróć, trochę przesadziłaś. Właśnie dlatego ja nie mierzę <laughs> i na oko to robię. No grunt, żeby troszeczkę, widzicie, żeby ta karteczka miała troszeczkę luzu, żeby nie wchodziła tak na ciasno. I teraz tak. Ja tak nie zostawiam pudełeczek. Nie? Nie na zasadzie, żebyśmy tą karteczkę musieli gdzieś tam przewracać. Ja jeszcze potem dodam sobie tutaj wstążeczkę, za pomocą której podniosę tą karteczkę do góry. Z tym, że wstążeczki nie dajemy tutaj gdzieś na tej wysokości, ponieważ to będzie za króciutka ta wstążeczka i ona nam nie uniesie tej kartki. Ona nam uniesie gdzieś tą kartkę dotąd i też nie będziemy mogli ją wyciągnąć z pudełeczka. Ja daję tą wstążeczkę gdzieś tu, środek, troszeczkę może nawet wyżej niż środek i wtedy jak pociągniemy wstążeczkę do góry, to ona nam tą karteczkę ładnie uniesie. Także to będzie jeszcze do dorobienia. A teraz Wam pokażę, jak robię zamykanie pudełeczka. I teraz tak, jeszcze Wam tylko nadmienię, że każde moje pudełeczko jest inne, z tego względu, że ono jest po prostu dostosowane do karteczki. Jeżeli sobie zrobicie taką bardziej rozbudowaną, wystającą na boki, a umiecie sobie zrobić sami pudełeczko, nie ma najmniejszego problemu, żeby tą karteczkę zapakować. I teraz tak, jeżeli chodzi o górę pudełeczka, to tak, biorę sobie następny arkusz papieru i dwie pierwsze ścianki robię na ten sam wymiar, czyli tutaj na szybciutko robię na 3,5 cm, czyli na 11 skorów, tak? Czyli tutaj 11 i kolejne 11, tak?
Czyli wysokość jest ta sama jak spodu. Czyli robię tak. I teraz tak. Nie wiem, czy tu będzie widać. Mam już zrobione tutaj, tak? Z tej strony. I teraz muszę zrobić sobie ten wymiar. Tu klej został, resztka kleju. Nie lubię tego. Ale tak się niestety ta strona wyrywa z bloku. Poczekajcie, bo mnie to <laughs> denerwuje. Muszę sobie to... Dobra. I teraz tak. Zobaczcie, jak ja sobie to teraz robię. Tylko też muszę sobie czymś podłożyć. Gumką sobie najwyżej podłożę. Będzie dobrze, będzie dobrze. Zobaczcie. Biorę pudełeczko. I jak tutaj jest skor. Ja zaraz zobaczę, czy to będzie widać. Nie wiem, czy będzie widać, bo mam wysoko kamerę i w sumie nawet jak staję na palcach, to nie widzę. Ale wam będę tłumaczyć. Tu jest jedno 3,5, tu jest drugie 3,5, tu jest skor. I teraz przykładam sobie pudełeczko do początku skora. Czekajcie, nie wiem, czy coś tu będzie widać. Postaram się Wam, jak Wam to powiedzieć, nie nakładam tego pudełeczka na skor, ani na środek, tylko do początku, jak się zaczyna. Do początku. I teraz tak. Przykładam sobie to pudełeczko. Tylko wiecie co, ja muszę widzieć, żeby nie zrobić babola. Do początku skora, tak jak się zaczyna i tu. I teraz tak, z tej strony przesuwam sobie do pierwszego skora. Jeszcze muszę posprawdzać. Powiem Wam, że normalnie mi to się robi szybciej i łatwiej, z tym, że teraz jak mam kamerę nad sobą, nad głową, ja nie chcę Wam tutaj wchodzić w wizję, że tak powiem. I to tak, tu jest początek skora i tutaj przesuniemy do pierwszego i robimy. Tu sobie zaznaczam, że tu będzie tu. I 11. 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Tak. I teraz delikatnie musimy to przesunąć.
Czekajcie. I dojechać sobie. Wejść w te kreseczki tu, żeby tu pasowało z poprzednimi. I dojechać sobie do dołu. Ok, jest. I teraz to samo robimy. Odwracam. Odwracam kartkę. I tak samo pudełeczko przykładam do początku skora. Tutaj. Do początku skora. Postaram Wam się nie wejść głową. Czy ja to widzę? Widać mnie tam? Nie, mam nadzieję, że Wam nie zasłaniam. Dobra. Tutaj pasuje. I teraz też pudełeczko się kończy na środku skora, więc muszę troszeczkę kartkę przesunąć. I najlepiej jest górę mieć dopasowaną, widzicie, tu. I troszeczkę sobie przesunę do pierwszego skora. Tutaj. Tu. I jedziemy. Cyk. 11, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. I tak samo. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. I ja tak sobie wymierzam górę pudełka. Nawet nie liczę ile, co i jak, tylko przykładam do początku, do początku. I zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale ja to już sobie zrobię poza kamerą. Tak samo jak w przypadku poprzedniego. Czyli to wycinam, to wycinam i tak samo na tej zasadzie powycinam pudełeczko. I tutaj wrócę, wytniemy sobie okienko. A to sobie złożę tak samo, jak składałam spód. I za chwileczkę do Was wrócę. Albo zostanę i po prostu przyspieszę.
Ok. I tak mamy przyszykowane. To jest góra. I teraz w tym momencie ja odmierzę sobie, tak się zastanawiam, bo chyba miałam w poprzednim pudełku 2 cm, ale zastanawiam się, czy półtora nie zrobić. Dobra, zrobię 1,5 centymetra i zobaczymy rameczka, żeby wyciąć po prostu tutaj okienko i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mówię, standardowo robię 2, czyli od tego tutaj odmierzę sobie z każdej strony po 1,5 centymetra i wytnę sobie okienko na folióweczkę. Także Wy obserwujecie, ja działam dalej i jedziemy.
Ej, stary, dobra, trochę ci to zajęło. I ogólnie tak. Mój kolega, który właśnie gra na tym serwerze, powiedział, że szczęśliwe lepsze, ale według mnie koksy są lepsze, wiesz? I chodź na spawna, to ci dam węgiel, dobra? CH3. CH3. O, tutaj rej, o, od razu wysłałem ci tego. Musisz slash take nick. A co, skopiuj swój nick tego. I sobie go. Zbierałem ci trochę węgla. Nie wiem, gdzie. I jak będziesz miał to wszystko, to nie? Tego, to prosiłbym cię o oddanie mi tego lazurytu, tam masz na końcu, co? Oj, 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 oj,
I teraz tak, mamy tutaj wyciętą górę. Ja jeszcze robię coś takiego, że biorę sobie tu taki mam, widzicie, dziurkacz. On ma tak tutaj pięknie połowę zaznaczone, więc jak gdzieś tutaj na połowie przykładam i robię sobie dziurkę. Przykładam sobie na środku I sobie tutaj zaznaczam. I tutaj również robię sobie dziurkę na paluszki, żeby było łatwiej otwierać. O, i nie trafiłam. Super. Minimalnie. To muszę wymazać. Minimalnie <laughs> mi się przesunęło. Zobaczymy. A troszkę. <laughs> To co? I teraz tak. Mamy górne pudełeczko. Ja sobie je za chwileczkę skleję. Czego nie będę robić? Nie będę w tym momencie wyklejać tutaj foliki, dlatego że chcę spróbować tutaj zastosować troszeczkę inne rozwiązanie, więc zostanie to tutaj tak jak jest. Ale sklejamy pudełko i za chwileczkę do Was wracam i sprawdzamy, jak będzie pasowało. I mamy taką górę. I teraz tak, gdyby w tym momencie, gdyby tutaj była folióweczka, no to wiadomo, że ta karteczka będzie taka, wiecie, no zwarta, tak? Bo teraz jest jeszcze luźna, no bo tutaj wiadomo, że jest przerwa. I ja mam myśl. Ja mam pewną myśl, którą będę chciała wykorzystać i zrobić troszeczkę inaczej to pudełeczko. Jak mi to wyjdzie, <laughs> o ile mi wyjdzie tak, jak sobie zaplanowałam, to pokażę Wam najwyżej w formie zdjęcia na końcu tego filmu. A teraz zobaczymy, jak bez mierzenia przychodzi to moje pudełeczko. A przychodzi tak. Zobaczcie. I jest, chciałam Wam pokazać, że jest bardziej spasowane niż niejedno pudełeczko. Nawet nie muszę go specjalnie zawiązywać, bo zobaczcie, trzymam z boku, trzymam z boku i nic się nie wysuwa. Widzicie? Dlatego ja w swoich pudełeczkach robię tutaj te miejsca na paluszki, żeby to można było otworzyć, tak? Czyli tak jest, zobaczcie, tak jest spasowane całe pudełeczko. I tak jak mówię, tutaj normalnie powinna być folióweczka. Ja mam jakiś zamysł i zobaczę. Ja mówię, to jest mój sposób na pudełka. Mój. Myślę, że każdy z nas ma jakieś tam swoje sposoby. W każdym bądź razie ja pudełka robię w ten sposób. Sobie dokładam do skora, <laughs> niczego nie odmierzam. Jedyne co przyjmuję, no to wiadomo, że wysokość tego pudełeczka, no żeby ta karteczka tutaj się zmieściła. No to To by było na tyle. Ja siadam i za chwileczkę robię to dalej z tym moim zamysłem tutaj i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Na chwilę obecną dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że spodoba Wam się tutorial. I tak jak mówię, jeżeli ktoś lubi sobie mierzyć, to mierzy. Mi szybciej się po prostu robi w ten sposób. Mało tego, mam bardzo ładnie spasowane to pudełko. Myślę, że jest to też kwestia wprawy, ponieważ ja nigdy nie korzystałam z gotowych baz, więc ja tych pudełek się <laughs> troszeczkę narobiłam. W każdym bądź razie, no ja jestem bardzo zadowolona ze swoich pudełeczek. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym filmie. Pa! I jeszcze Wam pokażę, co chciałam zrobić. Mam nadzieję, że nie będzie się za bardzo odbijać. Chciałam sobie zrobić po prostu takiego shakerka. Zastanawiałam się, jak mi on wyjdzie. I robiłam go sobie po prostu też na boku. I teraz tu dałam sobie z tej strony po prostu berematkę. Taką rameczkę zrobiłam. Ja korzystam z takiej berematki cieniutkiej. Zrobiłam sobie rameczkę. Białym papierem przykryłam, także troszeczkę jest tylko tutaj tak. I zrobiłam sobie takiego shakerka. O. Jakieś kuleczki niebieskie znalazłam. O. I tak. I tak prezentuje się moja karteczka z pudełkiem. O.